Rafał Trzaskowski w tej kampanii powinien być sądzony za zdradę, za zdradę Polski. W Polsce to wydarzenie nie odbiło się większym echem, ale jak zwykle zadenuncjowali go Niemcy. Deutsche Welle w 2019 roku opublikowało komunikat ze spotkania przedstawicieli czterech środkowoeuropejskich miast: Bratysławy, Pragi, Budapesztu i Warszawy. Na kampusie uniwersyteckim likwidowanego Uniwersytetu Sorosza w Budapeszcie czterej uzależnieni od George'a Sorosza prezydenci miast środkowej i wschodniej Europy zadeklarowali powstanie sieci przyjaznych miast. Zwrócili się do Unii Europejskiej o finansowanie tych miast i opiekę nad tymi miastami ponad głowami rządów krajowych. Tak więc Trzaskowski zdradził wtedy Polskę, ponieważ knuł, jakby był wolnym miastem Gdańsk tuż przed 1939 rokiem, przed wrześniem 1939 roku. I za to powinien być sądzony w tej kampanii. Ciekawe, czy ktoś się tym zajmie. 2019 rok. Zapraszam na komentarz.